Dla pacjentek, które wymagają nie tylko odświeżenia i odbudowy skóry, tkanki podskórnej, ale także ubytków tkankowych, mamy fajną propozycję w postaci całego protokołu NLIFT. Protokół NLIFT składa się z mezoterapii. Obejmuje ona całą twarz, okolice powiek górnych, dolnych i podbródek. Po tygodniu wykonywany jest termolifting, a także implantujemy 2 ml kwasu hialuronowego. U mojej pacjentki trochę zmodyfikuję ten protokół. Skupimy się na całym owalu. W tym celu podam preparat w okolice bródki i tutaj w okolice przeduszną oraz kąt żuchwy, żeby napiąć tkanki. Tutaj podam kwas hialuronowy sieciowany z domieszką hydroksyapatytu wapnia, tak żeby popracować również nad jakością skóry. Protokół NLIFT obejmuje holistyczne podejście do pacjenta, dlatego pacjentka do domu dostaje również kosmetyki do pielęgnacji codziennej, w której kluczową rolę pełni witamina C, która jest niezbędna do syntezy nowego kolagenu. Jesteśmy już po zabiegu. Zastosowałam kwas hialuronowy, żeby wykonturować trochę owal. Pracowałam głównie w okolicy brody, tak żeby zatuszować tutaj ten region przed tak zwanym chomiczkiem. On nam się ładnie tutaj schował. I pracowałam również na bokach twarzy, w okolicy przedusznej, w okolicy kąta żuchwy, tak żeby w tych miejscach trochę dodać dodatkowe punkty podporu. Ostateczny efekt tak naprawdę za miesiąc, za 2 miesiące będzie widoczny w postaci również poprawy jakości skóry.